O, cześć! Witajcie na farmie Alexa. Ja jestem Franek i dzisiaj zabieramy Alexa. Zobaczcie sami gdzie. Muzeum Domków, Lalek, Gier i Zabawek. Nowa lokalizacja Podwale 15 w Warszawie, bo właśnie tutaj dzisiaj jesteśmy. Chodźcie z nami, musicie to zobaczyć. Wow, Alex! Zobacz, już jesteśmy.
O, kogo ja tu widzę? Alex i Franek.
Cześć!
Zapraszam was do muzeum, gdzie możecie przenieść się do świata młodości waszych rodziców.
Wow. Wow, super! To co, idziemy? To chodźcie, musicie to koniecznie zobaczyć. Wow, zobaczcie ten. I 1, 2, 3, 4, 5 i 6 pokoi. Wow, zobaczcie, jaki fajny czerwony samochód. Cała rodzina jedzie na wakacje. Ciekawe, gdzie jadą. Zobaczcie, tutaj są meble do domków dla lalek. Policzymy je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i tylko wielka szafa. 8. A niżej mamy raz, 2, 3, 4. Zobaczcie, jaki fajny fotel. 5, 6, duży stół, 7 mały, 8 szafa, 9 to fotel, 10 kanapa, 11 i 12. Fajne, co? Chodźcie, zobaczymy dalej. Alex, jak ci się podoba? Fajnie, co? Jesteśmy dzisiaj w Muzeum Domków Lalek, Gier i Zabawek w Warszawie. Musicie tu koniecznie przyjechać. To jest super zabawa. Pamiętacie, z Frankiem i Aleksem zawsze jest super zabawa, prawda, Alex? Piona! Zobaczcie, amerykański domek dla lalek. Fajny, co? O, widać nawet Alexa. Cześć, Alex! <laughs> Widzicie mnie? Zobaczcie, w środku ma tutaj wielką sypialnię. To jest sypialnia. Niżej kuchnia, a jeszcze niżej pokój dla dzieci. A tutaj zobaczcie, to pomieszczenie to jadalnia. O, zobaczcie, ile tutaj jest fajnych rzeczy. To jest chyba salon fryzjerski. O, a tutaj na dole, zobaczcie, ta pani ma ręcznik na głowie. Chyba będzie miała nową fryzurę. Zobaczcie, jaki żółty grzebień. <laughs> Fajny, co?
A patrzcie tam! Tam jest sklep z zabawkami. Lubicie zabawki? Tutaj można kupić sobie nowe misie albo lalkę. Fajnie, co? U góry jest nawet czerwony samochód. Podoba wam się? Alex, gdzie jesteś? O, tu jesteś, chodź szybko. Podobało ci się? To piona. Mi też się bardzo podobało. A wam się podobało? Jeśli tak, to łapka w górę, a tu klikamy subskrybuj. Cześć, do zobaczenia. Alex, chodź ci pokażę, jaki fajny domek znalazłem.